Mam typów dymy jak chuja, a ten mi pinguje, kurwa! Nie wierzę w to, że jeszcze pada rozjebałem. Chujowa ta chmura, czekajcie, jeszcze jedną puszę. Yo, siemano, tu Kooziol. Znowu Apex. Dokładnie tak. Słuchajcie, nie zmieniłem zdania. Dalej uważam, że jest chujowo. Dzisiaj zamiast Monstera czy jakiegoś innego energetyka jest kawa. Słuchajcie, jestem zajmany strasznie. A dlaczego? Po pierwsze, zasnąłem o 3:00. Wstałem niby o 11 tam. W sumie spoko, no to ładnie sobie pospałeś. Tak, pospałem, kurwa, co wy myślicie? Jak nie kurwa ptaki jebane, o których już mówiłem, że mi latają po tych oknach. Albo ktoś drze mordę w domu. Albo piła od półtora tygodnia. Słuchajcie, kurwa, ktoś napierdala piłą od półtora tygodnia. Słuchajcie, od 8 rano, zarzyna non stop. Wiecie, ja śpię przy otwartym oknie. No człowieku, no codziennie mnie to budzi, codziennie, nie? Ja generalnie to jestem taki śpioch tibijski, wiecie. Nie jest o tak łatwo obudzić. A jednak ta kurwa piła mnie budzi. Już jakieś półtora roku temu mówiłem, że te ptaki mi latają po oknach. To się zacznie znowu. Słuchajcie, już kurwa pierwsze robale w chacie się pojawiają. Tak, ja o tym będę mówić. Słuchajcie, o tym trzeba mówić. Jak mieszka się na wsi, no niestety gówno wlatuje do domu przez otwarte okna i kurwa później masz jakieś takie czarne skorupiaki. A ja nie będę ukrywał, że ja się takich rzeczy brzydzę. Jak widzę takiego czarnego, jakiegoś kurwa. Idę zjem coś, kawę sobie zrobię, trochę się odwieszę, nie? Wiecie, siedzę w kuchni, tak robię śniadanie, nie? Robię i słyszę, że coś tam coś napierdala, nie? Wiecie, pierwsze co sobie pomyślałem, kurwa, to ode mnie z pokoju? Co się okazało? Kurwa, otwieram okno, a to bum, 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 napierdala. Na początku myślałem, że to jakiś disco polo, a to nie. To set Energy 2000, kurwa, napierdala, bo robotnicy u sąsiada robią dach. Jak nie z tej piła, to z tamtej Energy 2000, to jest masakra jakaś na tej wiosce. Jak wy myślicie, że w nocy jest lepiej, to macie rację, ale to nie cały rok. Bo latem w nocy, kurwa, watachy wilków przylatują tutaj, nie wiem skąd, bo lasu tutaj nie mam żadnego w pobliżu. I napierdala. Ten Gibraltar pojebany, nie? O co chodzi z tymi wilkami, bo już zacząłem temat. To, no dobra, no to nie są wilki, no to są psy, ale słuchajcie, co to są za psy? Są pojebane psy. U mnie od wielu, wielu lat, jak jest cieplej, psy nakurwiają całymi dniami tą mordą. Potrafią, nie wiem, od godziny 16 do godziny kurwa drugiej w nocy napierdalać tą mordą. Non stop. Prawie tak jak ja. Jak siedzę i gram w coś, tylko że ja kurwa zazwyczaj, nie wiem, od tej 16 to nie do drugiej w nocy, tylko do 5 rano. Oczywiście nie tylko ja mam taki problem, bo BJ też ma takiego jebniętego psa na przykład, który bez przerwy szczeka, napierdala non stop. Gramy w Fortnite'a 4 godziny, a on 4 godziny ujada. I ktoś sobie pomyśli, o co to tam takiego, pies szczeka, no. Zapraszam posłuchać tego przez parę lat, no to uwierzcie mi, że nie będziecie już taki, co tam piesek, tylko kurwa będziecie jebany chuje, zamknij mordę! Zabiję kurwa zaraz te psy wszystkie na dworze, nie?
Nie, to jest... Masz wybór. Albo słuchasz szczekania tych kurew, albo zamykasz okno, kurwa, drzwi, wszystko i się, kurwa, gotujesz. Ostatnio trochę mniej grałem, bo zacząłem się uczyć w końcu Adobe After Effects. Znaczy, już trochę, tak wiecie, piąte przez dziesiąte się tego uczyłem, ale ostatnio jak myślę, dobra, biorę się za robotę. Ukradłem parę klipów z koda i zacząłem coś tam robić. Ej, granat! Dobra, nara. Lol, to taki nob był, o Jezu. Kogo ja się tutaj bałem? Kurwa goście. Oni shielda nawet nie mają, ja pierdoli. Ty, gość nic nie miał, cześć, gdzie to miał wingmana i plecak, on musiał się wyjebać. Ulala. Ula. Ulala. Trochę nie weszło na końcu, ale zaraz, zaraz wam pomogę, mordeczki. Już wychodzę go bić. Co on odpierdala? Ja pierdolę, wy się brandzlujecie. Wychodzisz, walisz go, człowieku, jest koniec, jest po wszystkim. Knockdown shield fioletowy, I like this shit. Chłopie, you know how we rockin', let's get it, broski. I tak, znowu będę pierdolił te swoje hasełka, amigos gang, człowieku. Wiesz, kiedy ostatni raz grałem w tą grę? Jak zrobiłem filmik, że Apex Legends umiera. A ja wchodzę, robię 8 killi. Brakuje mi słów, żeby opisać mój skill w tej gierce. A raczej to, jakie noby w to grają po prostu, no bo ja skilla to tam nie mam żadnego, tylko to same noby grają. O, o! Już nie, dobra, bo to salamander strzelił, kurwa, ja nie wiem, czy on strzela do kogoś, czy w ściany, bo on już w ten sposób robił. No pewnie, że bierę. Someone traveled through here recently. Oto recently cię rozpierdolę, czyku w banie. Elo? O, tam jest typ. Czy właśnie Kooziol wygrał sobie pierwszą gierkę od tygodnia? Wchodzę, rozpierdalam, dziękuję, dobranoc, let's get it, broski, you know how we rockin', amigos gang, czeku, wiesz, kurwa, jak tu się robi, jasny gwint. Zobaczcie skład, kurwa, 13 damage'a, Salaman 0, ale wyjebał kulek z 10 tysięcy po ścianach. 400 i 1777, dokładnie tak, i czeku 11 killi. Uwaga, wyjebałem rekord. Udało mi się osiągnąć GPRS, kurwa. Słuchajcie, ja nie mam w telefonie 5G czy 4G. Ja mam w telefonie 3G albo GPRS. Kurwa, GPRS! Ostatni raz to chyba, nie wiem, Sony Ericssonie miałem takie coś. K800 i w 2008 czy tam 2009 roku. Jasny g... Słuchajcie, jakie to jest zadupie, to gdzie ja mieszkam, ja pierdolę. General Packet Radio Service 3GPP. O, też jest taka technika jak Edge.
I oczywiście to też posiadam. To równie często jak 3G. A pierdolę. Jaka to jest kurwa porażka, nie? Dopiero jak się przeprowadziłem na wieś, i tak pomieszkałem z 3-4 miesiące, to zatęskniłem za miastem. Po pierwsze, wszędzie kurwa mam daleko. Wspominany bardzo często przeze mnie internet jest beznadziejny. Nudy są na tej wiosce w sumie, co by nie mówić. No nudy jak chuj. W sensie, no tam gdzie mieszkałem w mieście też niewiele się działo, ale nie zrozumcie mnie źle, nie jestem typem człowieka, który codziennie z chaty chce wybijać gdzieś na miasto, ale jakby, no czasami jak już mnie najdzie ochota, to nie mogę, no co mogę kurwa iść? Wyjść na wioskę i co? Kurwa mać. Nie wierzę. Patrz! Patrz, typa gdzie poleci! Kurwa, mam typów dymy jak chuja, a ten mi pinguje, kurwa! Gratuluję, kurwa! Oski pierdolony jebany nobie! Pierdala te pingi, człowieku, zaraz tym padem jebnę, ale mnie to właśnie wkurwia. Napierdalaj, szybciej, szybciej, pinguj, pinguj, pinguj. Szybciej. Może przyjdzie, kurwa, napierdalaj w te pingi. Zaraz mi R2 się w padzie rozpierdoli. Kurwa. Dobra, trochę mnie poniosło, sorry guys. Gram w Dotę i gość kurwa zrobi 0,10. To się mniej wkurwiam niż w Apexie. A w Apexie typ mi po prostu pingował, ale mnie kurwa poniosło. To rzeczywiście może mam nerwicę. Właśnie. No, może w tym roku się załaduje, słuchajcie. O, załadowało się. Ten komentarz to: nie dam ci słowo, przeklinasz, masz nerwicę, robisz filmy dla popularności. Ty, znaczy dobra, nie będę go wyzywał, ale dzieciak nie wie, o czym pisze. Filmy dla popularności. Gdybym robił filmy dla popularności, to bym nie robił takich miniatur i takich tytułów bym nie dawał i bym tyle nie przeklinał. To po pierwsze, zacznijmy od tego. Ja nie robię filmów dla popularności. Znaczy, to jest też temat, który ciężko jest ugryźć moim zdaniem, no bo ja nie robię tego, żeby być popularnym, bo mi nie zależy na tym, żeby być popularnym, ale z drugiej strony zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób to oglądało i jak najwięcej osób się dobrze przy tych filmach bawiło, nie? No po to je robię. Najlepiej jakby się dało zrobić tak, że jesteś popularny na YouTube, totalnie nikt nigdy cię nie rozpozna na ulicy. O, to by mi pasowało, bo ja jestem dosyć wstydliwy <laughs> chłopak. No kurwa, jakby ktoś mnie rozpoznał, to nie wiem, co bym zrobił. Naprawdę nie wiem, co bym zrobił. To by była masakra jakaś. Znaczy ja wszędzie to Amigos Gang, na Instagramie, na Steamie wciskam, no kurwa wszędzie, gdzie się tylko da. Ale jakby jakiś taki mój znajomy, wiecie, nie wiem, ze szkoły powiedzmy, wiecie, jakiś po prostu znajomy, który jak nie zna mnie z tej strony, który nie przesiedział ze mną ileś tam, kurwa, dni na TeamSpeaku, mi napisał, że o, film widziałem, no to kurwa chyba bym się zapadł pod ziemię. A co dopiero jakby ktoś na ulicy kiedyś mnie rozpoznał i powiedział, o, filmy twoje oglądam na YouTubie. To kurwa chyba bym się płytami chodnikowymi nakrył. Zobaczcie, kurwa, jak kurwa. Zobaczcie, chłopie, jest 13, kurwa 13! Finishera mu robię. Patrzcie, ale fajny finisher, nie? Podobał wam się? Mi też. Elo, na lagu cię nawet Wyjeb mu. No, no. Ta, on pierwszy po body armor, widzieliście? Tak sobie wyobrażam graczy Apex Legends. Nie ma to jak chill out z piwkiem przy Apexie. I tak cały mecz biegają i nic nie robią i oni się dobrze bawią. Współczuję. Dobra, pozycja kurwa na tryharda. Nie wiem, który to chrupie. A, Tygeri! Nie wiem, czy ja z wołkiem gram? To wołek zawsze chrupie. I sapie do mikrofonu. 100% to jest wołek. Tygeri. Ja nie wiedziałem, wołek, że ty kurwa PlayStation kupiłeś. Czemu się nie pochwaliłeś? No bo kto inny mógłby tak sapać do mikrofonu. Dobra, jakiś nob. Kurwa, pomóż. Ja pierdolę. Ależ to łupie. Ole mi wyjebali. O kurwa. Boże, gościu, twoja kurejscy straż! Mamo, zadymę mam, nie mogę teraz. Zadyma jest, dwie drużyny mam, mamo, nie mogę teraz. Zabiją mnie zaraz. O kurwa. Patrzcie to, to będzie screamowe jak banu. Granatów. No i najebali chłopa. On tam został. 187, kurwa, ta broń nic nie bije. No i chuj, rozjebali gość. O kurwa. Wiem. Aj chuj ci w dół. Ej, coś Ja pierdolę, w padzie coś poszło. Nie wierzę w to, że jeszcze pada rozjebałem. Słuchajcie, to było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Wiecie, co z tym robić. You know how we rockin', człowieku, amigos gang in this bitch. Wiesz, o co chodzi. Nie, ja też nie wiem, o co chodzi, pierdolę od rzeczy. Generalnie, także ten, no, na kolejne filmy, no nie wiem kiedy, już niebawem. Też możecie sobie sprawdzić moje poprzednie filmy, jak nie widzieliście. To tyle. Siemanko, pozdrawiam. Do widzenia.